Dzień dobry. Dziś gościem Fanbook TV jest specjalistka od słów, autorka książek o bardzo, bardzo różnorodnej tematyce, której właśnie dwie nowe powieści ukazały się na rynku. Pani Justyna Wydra. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Ja tu tylko sprostuję, Ja matką wyszło w tym roku, a Warkoczyk w zeszłym.
Niemniej w bardzo bliskiej, takiej, no w bliskości czasowej, a to się bardzo rzadko zdarza.
Mhm.
I o to chciałam właśnie w pierwszych słowach panią zapytać, jak się udało pani zaczarować wydawnictwo, by dwie książki równocześnie praktycznie się pokazały?
No, tak staramy się, żeby te książki nie były wydawane częściej niż raz w roku. Ja też nie piszę w jakiejś takiej bardzo szybko, to znaczy piszę szybko, ale nie piszę stale, więc akurat tak się złożyło, że jedną książkę oddałam im w 2019, drugą w 2020, no i tak się złożyło, że jedna wyszła w styczniu 2021, a druga w styczniu 2022. Tak się umówiliśmy, ale czasem te książki się ukazują rzadziej, raz na 2 lata.
Proszę mi powiedzieć, czy którąś z nich lubi pani bardziej?
Znaczy, ja wszystkie moje książki lubię. <laughs> Trudno mi jest coś powiedzieć, to raczej chyba po stronie czytelników zostawiam lubienie lub nielubienie, ale mam wrażenie, że jeżeli chodzi o Ja matką, to chyba trafiłam w dziesiątkę, trafiłam do grupy czytelniczej idealnie, bo książka się ukazała dopiero parę dni temu, a cały czas spływają do mnie takie informacje i od osób, które czytały wcześniej inne moje książki, i od osób, które się dopiero ze mną czy z moją twórczością zapoznają w przypadku tej książki. I wszystkie mówią, że się świetnie bawią.
To zacznijmy w takim razie naszą rozmowę także od tej książki. O ciąży w tej chwili w ogóle społecznie bardzo dużo się dyskutuje, stąd wpadła pani na to, by ciąży właśnie poświęcić temat i poświęcić całą książkę?
Mhm. Tak. Nie, to w ogóle nie miało związku z tym, że się o niej dyskutuje. Ja po prostu kiedyś, któregoś dnia spotkałam w mieście, gdzieś na ulicy, na chodniku, spotkałam koleżankę i zaczęłyśmy dyskutować. Ona akurat była w ciąży, zaczęłyśmy dyskutować i wymieniać się różnymi takimi doświadczeniami typu a wiesz, jak jesteś w ciąży, to musisz robić tak i tak, a nie wolno ci tego, a nie wolno ci tamtego. Wszyscy wiedzą lepiej. Kobieta, która jest w ciąży, nagle z podmiotu staje się taką, no kimś, komu można dawać dobre rady i to jest w ogóle, ludzie są oburzeni, jak kobieta tych rad nie chce przyjmować. No i zaczęłyśmy sobie takie wspominać, ponieważ w przypadku mojej koleżanki to była druga ciąża, Marta, pozdrawiam, więc zaczęłyśmy sobie wspominać takie śmieszne i czasami też może dramatyczne momenty z własnego stanu zaciążenia, już mi się tak śmiały. Stwierdziłam, Marta, wiesz co, ja to wszystko muszę opisać.
Bardzo dobrze, że pani taką decyzję podjęła, bo książkę czyta się rewelacyjnie. Aśkę, pani bohaterkę, lubimy od razu, ale proszę przyznać, uczyniła pani z bohaterów, z Aśki i jej partnera, takie osoby przeciętne. To nie są super błyskotliwi, super przystojni, absolutnie kochający życie ludzie.
Tak.
To są naprawdę no po prostu przeciętni. Słowo przeciętne najbardziej do nich pasuje. Dlaczego właśnie tak?
Bo wszyscy jesteśmy przeciętni. Jak bardzo byśmy nie chcieli z siebie robić super gwiazd, to gdzieś tam w codziennym życiu, nawet te osoby, które widujemy gdzieś w popkulturze, które są jakimiś takimi ikonami dla osób, które je podziwiają, czy na Instagramie, czy w telewizji, czy gdziekolwiek. Każdy musi żyć i generalnie życie ludzkie jest bardzo do siebie podobne, niezależnie od tego, jakie pełnimy role, powiedzmy, publiczne. Prywatnie nasze życie dosyć jest do siebie podobne. Oczywiście jedni mają to życie ułożone w taki sposób, drudzy w inny, ale generalnie te stadia życia są takie same, to znaczy rodzimy się, jesteśmy dziećmi, potem kogoś spotykamy, potem się z kimś wiążemy, gdzieś pracujemy, mamy jakieś problemy w pracy, mamy jakieś problemy w życiu osobistym, robimy zakupy, śpimy, budzimy się, drapiemy się po nosie i to nie odbiega. Ja specjalnie chciałam napisać tym razem książkę o zupełnie przeciętnej osobie. Aśka nawet o sobie mówi, ona nie ma żadnych ambicji, ona pracuje. To jest 30-latka, która nie ma jakichś planów na siebie, nie widzi się za 10 lat gdzieś w jakimś konkretnym miejscu. Ona sobie po prostu trwa. Ja myślę, że większość z nas trwa, mimo tego, że gdzieś nam się tak troszeczkę narzuca taką bardzo indywidualistyczną drogę życia, taką filozofię, że musisz być zwycięzcą, musisz być najlepszy, musisz chodzić na siłownię, musisz świetnie wyglądać i tak dalej. Ja chyba jestem tym zmęczona. Znaczy ja się do tego w ogóle nie stosuję, to jest jedna rzecz, ale jestem zmęczona takim wpychaniem nas w takie kolejny osobistego sukcesu. Większość z nas po prostu przeżyje swoje życie w spokoju albo w mniejszym spokoju, ale może jeżeli będziemy mieć szczęście, nie spotka nas nic nie tylko strasznego, ale też jakiegoś szczególnie wybitnego, nic nas nie spotka, będziemy sobie po prostu tak płynąć.
Oprócz tego, że dobrze się bawiłam czytając tę książkę, to oczywiście z zawodowego punktu widzenia zastanawiałam się, dlaczego ją pani napisała oraz jakie wnioski z niej płyną, czyli co poeta chciał przez to powiedzieć. Ja podzielę się tym, co wymyśliłam i bardzo panią poproszę o komentarz. Pierwsze to jest, po co to pani napisała, więc pomyślałam sobie, że no, z całą pewnością ciąża dla każdej kobiety jest rewolucją. Mniejszą, większą, ale rewolucją w życiu. I być może ta książka jest po to, by dodać nam kobietom otuchy, że no kurczę, Aśka dała radę, tobie też się uda. Czy dobrze myślę?
Cudowne 9 miesięcy. <laughs> Ja nigdy nie zapomnę. Raz jednej z takich, ja też jestem mamą, mam córkę, moja córka już jest taka dorastająca, ale doskonale, ma pani rację, ja mimo, że nie jestem taką osobą jakby mocną, bo kobiety są różne bardzo, jedne są mocno osadzone w tym swoim macierzyństwie i na nim się bardzo skupiają, tak jak siostra Aśki, ona jest bardzo mocno osadzona. Są takie, które absolutnie nie chcą, nigdy nie będą mamami i to też jest bardzo w porządku. Są takie, które nie mogą, a są takie jak ja, które są mamami, ale oprócz tego i w momencie, w którym dowiadują się, że będą tymi mamami, mówią, o Boże, no dobra, to mam przewalone. <laughs> I ja pamiętam, że zaczęłam oczywiście tam gdzieś w pewnym momencie się interesować tym, co profesjonalne portale albo jakieś gazety piszą na temat ciąży. Gdzieś sobie nakupowałam tych różnych gazet. Przeczytałam pierwszą, drugą, a trzecią rzuciłam w kąt i mówię, nie, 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 dobra, dobra, spokój, bo jak ja to będę czytać, to nie zasnę. To jest jakieś szaleństwo i to tak po prostu wygląda. Mówię, ta przyszła matka, nie dość, że to jest naprawdę stres, sama ciąża jest stresująca, ona zmienia kobietę, zmienia jej ciało, psychikę zmienia. No, trzeba się też przyzwyczaić do tego faktu i jakoś tak zbalansować to przerażenie, oczekiwanie, to wszystko jest takie no, bardzo mocne. Myślę, że to jest w życiu kobiety to może być najmocniejsze takie przeżycie po prostu. To jeszcze człowiek musi się bronić przed takimi właśnie z każdej strony atakującymi go, ją właściwie informacjami, co kobieta w ciąży powinna, co matka powinna. Potem jak się dziecko rodzi, to się na każdym kroku w lecie dowiaduje, że dziecko zamarznie, bo nie ma skarpetek. No to w ciąży też się dowiadujemy różnych ciekawych rzeczy. I chyba po to sobie napisałam tę książkę, bo ja sobie wszystkie książki piszę, szczerze mówiąc, dla siebie, bo jeżeli mnie temat nie interesuje, to nie napiszę książki, bo jest mi ciężko się na nim skupić. Natomiast napisałam ją po prostu raz, żeby utrwalić te różne rzeczy, które mnie spotkały, które spotkały moje koleżanki, które gdzieś tam były zasłyszane, zrobiły na mnie wrażenie i wiążą się z ciążą. A dwa, no po prostu po to, żeby jakoś zmierzyć się z tematem, bo zastanawiałam się, jak do niego podejść i stwierdziłam, że ja nie chcę do niego podchodzić martyrologicznie, bo matek Polek i takiego bardzo poważnego podejścia do macierzyństwa mamy mnóstwo. Jeżeli w popkulturze i w takiej poważnej kulturze i mity macierzyńskie i gdzieś ta matka w historii i ta wielka matka i to wszystko i ciągle ta matka, matka, matka. Ja stwierdziłam, że nie chcę się mierzyć z macierzyństwem na takim poziomie. Chcę to potraktować temat tak jak żyje się, czyli my mamy, nasze życie się przeplata. Jest, nie wiem, może nie chcę mówić za każdego, ale ja mam duże poczucie humoru i generalnie czuję się dobrze wtedy, kiedy mój dzień upływa na śmiechu. Natomiast między tymi śmiesznymi zdarzeniami wydarzają się też zdarzenia smutne i tragiczne i taka osoba nawet pogodna musi się mierzyć też z różnymi problemami. I tak też jest skonstruowana książka.
Oprócz losów Aśki, która oczywiście jako główna bohaterka jest tu dla nas najważniejsza, ale portretuje pani także postaci innych kobiet i w sumie przechodzę do tego, co chciałabym nazwać wnioskiem z lektury, że kobiecie może przytrafić się w życiu coś znacznie gorszego niż ciąża.
Tak, tak, oczywiście. <laughs> Oczywiście nie, bo to znaczy pewnie jest jakaś, jest na pewno grupa młodych kobiet, które bardzo chcą być mamami, czekają na tą ciążę i to jest ich największa życiowa radość. Ale większość z tych kobiet, z którymi rozmawiałam, które są mamami, czy małych dzieci, czy dzieci dorastających, czy zupełnie dorosłych, albo nawet są już babciami, mówią, że ta ciąża to było takie ups, dobra, okej, może być, ale jednak jestem zaskoczona. No i większość z nas po prostu w pewnym momencie zachodzi w ciążę, rodzi dzieci i to jest normalne, co nie znaczy, że to jest łatwe. Natomiast tak, są sytuacje w życiu kobiety, które są dużo trudniejsze i to właśnie tutaj siostra głównej bohaterki, ale też jej teściowa. To są osoby, które przeżywają dramaty. No i kobieta, którą Aśka spotyka w przychodni, gdzie robi się badania genetyczne. To nie wyobrażam sobie, żebym ten temat pominęła w ogóle, bo to jest jeden ze strachów kobiety, która jest w ciąży, czy dziecko będzie zdrowe.
Z całą pewnością jest to książka pisana dla kobiet. Być może zainteresowani ciążą mężczyźni także powinni ją przeczytać, może troszkę zrozumieją więcej. Natomiast wiem, bo przeczytałam tutaj o pani, że współtworzy pani Klub Książki Kobiecej. Czy do tego właśnie gatunku zalicza się Ja matką ratunku?
Jeżeli chodzi o nasz klub książki kobiecej, to jest taka troszeczkę nazwa, no taka nazwa wyzwanie, bo nam w klubie książki kobiecej chodzi o takie książki, które są pisane o kobietach dla kobiet, ale raczej są to takie poważniejsze książki, to znaczy one się gdzieś tam dotyczą, no mocno są w stronę feminizmu skierowane. Więc nie wiem, czy ta książka, będziemy mieć spotkanie z moją książką związaną i chcemy iść w ogóle w stronę, porozmawiać wtedy o obliczach macierzyństwa, ale też o obliczach kobiecej seksualności, gdzieś wokół macierzyństwa, która się z tym macierzyństwem wiąże, bo to jest oczywiste. Natomiast ja jeszcze tylko chciałam <laughs> powiedzieć o Piotrku, o głównym bohaterze, bo to jest jasne, to jest książka, którą czytają kobiety, ale oj, chyba się zatrzymałam. A już jest.
Tak, tak.
Mam dużo sympatii dla Piotrka, dla drugiego bohatera, partnera Aśki, bo to jest takie, on jeszcze bardziej musi chyba dojrzeć od niej. Kobiecie jest podobno łatwiej dojrzeć, bo jak zachodzi w ciążę, rodzi dziecko, to po prostu naturalnie przechodzi w pewien kolejny etap życia, a mężczyzna jakoś musi zejść z tego na ziemię, przestać być Piotrusiem Panem, zresztą on ma taką ksywkę Piotruś Pan, i zmienić się, jak to mówiła ostatnio pani Niedźwiecka w podcaście o Zmierzchu, w Kronosa, czyli w takiego odpowiedzialnego ojca rodziny, który bierze na siebie różne ciężary, które są z tym związane, jest gotów to nieść, a nie zawsze jest gotów, czasem po prostu wymiguje się z tego. No ale nie będę, że tak powiem, spoilerować. Państwo sobie przeczytacie, czy Piotrusiowi się udaje stać się poważnym ojcem Piotrem.
To porzućmy na chwilę Ja matką, znaczy nie porzućmy na zawsze, bo czytajmy tę książkę, do czego wszystkich państwa gorąco zachęcam. Porozmawiajmy chwilę o Warkoczyku. Przyznam, że kiedy spojrzałam na okładkę, sądziłam, że to będzie książka z gatunku young adults, po prostu fantasy dla młodych ludzi. Nie zwróciłam uwagi, że bohaterka jest okrwawiona i nie zwróciłam do końca uwagi na te krępujące ją sznury i zaciętą minę pana za jej plecami.
Zmylił mnie także tytuł, łagodny, taki dziewczyński warkoczyk, to coś słodkiego. Tego się spodziewałam. To jest zupełnie inna bajka. Takie historie, jakie przydarzyły się pani bohaterce w Warkoczyku, no księżniczkom z bajek się nie zdarzają, prawda?
Nie zdarzają się. Ja tutaj, jeżeli chodzi o Warkoczyk, to też chyba muszę wrócić do tego, skąd się ta książka wzięła, bo ja oprócz powieści piszę wiersze, których tam na razie jeszcze nie wydaję, ale piszę też opowiadania i z tych opowiadań mi się całkiem spory zbiór zebrał. Może z wydawcą kiedyś go wydamy, bo bardzo mi też zależy na tym, żeby te opowiadania się ukazały. Natomiast Warkoczyk miał być opowiadaniem, no, ale jak zaczęłam go pisać, to i ten motyw Warkoczyka, jak pani czytała książkę, to on się tam przewija i gdzieś, jeżeli powstaną następne części, to też będzie się przewijał. Natomiast ta książka, ona jest, wydaje mi się, że trochę ma pecha. <laughs> To znaczy, może to jest moja, znaczy to pewnie jest moja wina, bo tutaj nie mamy żadnych wątków fantastycznych w tej książce. To jest po prostu powieść, która się dzieje w takim jakby alternatywnej Europie, w alternatywnym średniowieczu i te przeżycia głównej bohaterki są bardzo poważne. To też jest, mam wrażenie, że książka jest bardzo brutalna, ale ona jest opowiadana z perspektywy kobiety, która trafia w miejsce, w którym wcale nie chce być. Ona zostaje na samym początku potraktowana jak towar i ona sobie musi z tym poradzić. I to jest opowieść o tym, jak ona wyrasta z takiej delikatnej panny na wydaniu w twardą, gotową do przeżycia wszystkiego wojowniczkę.
Użyła tu pani sformułowania, że książka jest brutalna. Tak, właśnie takie odczucia miałam przy lekturze, że jak mówię, spodziewając się zupełnie czegoś innego, dostałam dosłownie obuchem w głowę i nie, że żałuję, bo wprost przeciwnie, fantastycznie się to czytało, jeśli można w ten sposób powiedzieć. Niemniej rzeczywiście książka przesycona jest cierpieniem. No może nie szczególnie mocno tam dociskanym, nie epatuje pani bardzo, niemniej jest on odczuwalny. Czytelnik czuje ból, który czuje bohaterka. Zastanawia mnie, jakby tutaj widzę po prostu dużą rozbieżność między Ja matką a Warkoczykiem. To są zupełnie inne książki w innym klimacie. Jak pani to robi, że porusza się pani w każdym z nich tak, z taką lekkością?
Ja piszę chyba tak, jak czytam. Ja bardzo szeroko sięgam po lektury z bardzo różnych półek. Znaczy chyba jedyne książki, których nie lubię i nie czytam, przepraszam, <laughs> dwie takie kategorie. Nie przepadam za biografiami, nie wiem dlaczego, nie czytam biografii i nie czytuję takich lekkich romansów. Oczywiście książki obyczajowe, gdzie pojawia się wątek miłosny, jak najbardziej. Natomiast Tu kolega się śmiał, że ta Ja matką to jest pierwsza książka, w której nie słychać brzęku oręża. Ja się najlepiej czuję jednak w momencie, kiedy gdzieś jakaś krzywda się dzieje, kiedy bohaterowie przechodzą przez bardzo trudne przejścia. Napisałam dwie powieści historyczne. Z tego jedna jest taka para właściwie dokumentalna, bo tam bardzo dużo wątków jest prawdziwych. To jest taka dokumentacja tego, co się działo w Tychach w czasie wojny. Jedną książkę napisałam taką z nurtu realizmu magicznego. Warkoczyk jest właściwie, można powiedzieć, taką komedią, momentami odchodzi od tej komediowej konwencji, ale jest komedią zupełnie współczesną. Też muszę powiedzieć, że ją się najlżej pisało, bo język jest taki zupełnie współczesny i wręcz można powiedzieć taki zwyczajowy. Nie ma tam takich literackich jakichś wstawek, może poza strumieniem świadomości głównej bohaterki. Natomiast ja to lubię, mnie to po prostu bawi, że mogę sobie zmienić zupełnie konwencję, że mogę zmienić stronę, w którą piszę, mogę zmienić czas, w którym się książka dzieje. Lubię historię, bardzo dobrze się też czuję w takich klimatach historycznych. Bardzo lubię opisy scen walki, bardzo lubię pisać opisy scen seksu, tak samo, <laughs> więc dwie strony. Mamy miłość i mamy nienawiść, mamy miłość i śmierć. I po prostu świetnie się w tym czuję, tylko teraz nie wiem, bo <laughs> zobaczymy, jak będzie, planuję kryminał. Kryminał jest rozpisany w mojej głowie, natomiast zobaczymy, jak uda mi się poprowadzić książkę. To sama jestem ciekawa.
Ja także, bo naprawdę imponująca jest pani właśnie taka, jak mówimy, że śpiewak operowy ma jakby głos iluś tam oktawowy. Okazuje się, że pani pisarstwo jest także wielooktawowe i tego kryminału jestem bardzo ciekawa. Ale chciałam zapytać jeszcze o taką sprawę, bo wspomniała pani, że Warkoczyk miał być opowiadaniem i się rozrósł, to rozumiem, ale powiedziała pani, jeśli będzie kontynuacja.
Mhm.
Ja miałam pewność, że będzie kontynuacja, że czeka nas świat wielkiej polityki, wielkiej wojny, ten oręż będzie mógł brać w tym udział.
Ja też... O tak.
Wydawało mi się to oczywiste, a pani powiedziała jeśli.
Czekam też na informacje od wydawcy, bo ja wiem, że wielu autorów planuje książki na sagi. To jest też wygodne, bo jak się już wymyśliło jakiś świat, jeżeli się już wymyśliło bohaterów, już się ich ożywiło, bo oni żyją, przecież oni się gdzieś tam rodzą w naszych głowach, ale potem są samodzielnymi bytami. I kiedy się to już ma, to się chce do tego wrócić po prostu. Więc ja też chcę, ale chciałabym to zrobić w porozumieniu z wydawcą, żeby wydawca też miał tutaj głos współdecydujący, bo no nie, trzeba pamiętać, że na książkach wydawca chce zarobić. Ja to doskonale rozumiem.
No cóż, poruszyła pani przykry temat, że książki to towar jak każdy inny.
Oczywiście.
Ale mam nadzieję, że tak jak, nie wiem, kupujemy jabłka, to staramy się kupić te najsmaczniejsze, tak i pani książki, ponieważ są smakowite, będą dobrym dla wydawcy produktem do sprzedaży i doczekamy się kontynuacji. A proszę powiedzieć, czy ten kryminał to będzie w jakim czasie się może pokazać?
Muszę go najpierw napisać, <laughs> ale no chciałabym to w tym roku zrobić.
Aha.
Mam nadzieję, że taki mam plan. Jak już siądę i zacznę pisać, to pewnie pójdzie szybko, bo to jest książka, do której nie muszę robić researchu, ponieważ na przykład Zaniemówienie to była moja trzecia książka, ta Tyska, o której mówię. Ja do niej wracam, bo ja ją bardzo lubię, bo to jest książka, która częściowo opowiada losy mojej rodziny, więc to jest dla mnie książka bardzo ważna. No tamtą książkę pisałam przez 3 lata, bo pół roku pisania, natomiast 2,5 roku grzebania w archiwach. Z kryminałem będzie łatwiej, bo go umieszczę w moim mieście, więc też nie muszę nigdzie wyjeżdżać i rozglądać się, zapamiętywać, jak wygląda na przykład, nie wiem, Olsztyn, Gdańsk, Warszawa, Kraków. Osadzę go w Gliwicach. Oczywiście oberwę za to, bo na pewno coś pomylę, jakiś numer autobusu, za to się obrywa od czytelników, ale na to jestem przygotowana. Natomiast no tu, ponieważ to jest w tym mieście, w Gliwicach mieszkam całe życie, więc jestem z nim związana. Wydaje mi się, że tutaj, że ono jest, miasto jest ciekawe, więc będzie fajnym tłem do książki. No i tak jak mówię, planuję napisać do końca roku, zobaczymy, co z tego będzie, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku kryminał się ukaże.
Trzymam kciuki za kryminał, trzymam kciuki za kontynuację Warkoczyka i za kolejne książki, które przyjdą pani do głowy. Dziękuję dzisiaj za rozmowę. Mam nadzieję, że jak się ukażą te kolejne, będziemy miały jeszcze okazję, by porozmawiać o nich.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Ja też mam taką nadzieję. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.
No i mam.